Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take shape.
To witam w drugim dniu nad Jeziorem Miłoszewskim. Cała noc minęła spokojnie, nie było żadnych brań. Na razie na wodzie nie widać, żeby cokolwiek się spławiało. Zestawy mamy już kilkanaście godzin w wodzie. Zaczekamy do popołudnia. Dopiero wtedy wywieziemy, bo na razie nie widać efektu w ogóle na wodzie. I jeśli to w ogóle nie przyniesie efektów, to jutro zaczynamy markerowanie, szukanie nowych miejscówek i postaramy się coś złowić. A na razie idę robić kawę.
Tak myślałem, że w domu nic nie robisz. Poważnie nic nie robisz?
Nie, robię jajecznicę, tosty.
Mhm. Herbatę, kawę rodzicom.
No tak. Tak. Co tam gotujesz?
Ja?
Mhm.
Będę jajecznicę robił. Na razie boczunio kroję. Dobra. Na bogato będzie. Na grubo.
<laughs>
Tu będzie zmywał.
Dobrze. Zaraz będziemy zasiadać do śniadanka. Piękna pogoda, piękna niedziela. Słoneczko. Godzina 9:30. Chodźcie, zobaczymy, co Robert robi. Jest coś?
Co?
Robi się?
Jajecznica się robi. Piękna. Z 10 jajek.
Po 5 na głowę.
No 5 na głowę. Do tego boczunio, cebulka.
No. Dobry kucharz. Poza domem to...
Który wie, do czego używać soli.
No. <laughs> No tak.
No, taka była przygoda z rana, że kawa była wylana przez to, że zamiast posłodzić ją posoliłem. Taki problem, co nie, Robert?
Życie!
<laughs> No, słone życie. I słono za to zapłaciłem, no. Będę zmywał naczynia, no. <laughs> Teraz przyszła pora na przedstawienie wam i pokazanie naszego magazynu.
Pora na telesfora.
<laughs>
To jest główny punkt dowodzenia NATO na wypadek wojny. Tu planujemy atak na miśki.
Tak to wygląda. Tu jest moja część.
To jest amunicja.
Tutaj właśnie Robert szykuje.
To są pociski dum dum. Szykujemy żarcie dla miśków.
Zobaczcie, co tu się dzieje.
Zobaczcie, co tu się dzieje. Tu jest kurde... Tu jest tyle, że ja nie wiem sam, gdzie to jest.
<laughs> No co, jaką mieszankę robisz na słodko?
Robię teraz ananasa Montezumę, bo na to mieliśmy ten jeden taki delikatny odjazd. Dobra, fajny.
Taki ciekawy.
Ananas, a nie ciekawy.
<laughs> Ciekawy ananas. Co to będzie? Jestem teraz w sztabie dowodzenia. Dostałem zezwolenie od generała. I będziemy robić mieszankę, którą potem wywieziemy na trzy moje zestawy. Wieczorkiem. To najpierw zabieramy się za mieszankę słodką. Mam tutaj jakieś kuleczki tutti frutti, tutti frutti, kulki trotkowe 18-20 mm. Z 20 pokroimy. Mogę użyć twojego noża?
Proszę.
Raz.
Się nie skalec.
Dobrze. Mamy 20, jeszcze z 5. Teraz pokroimy sobie.
Co powiesz?
Leżymy, czekamy na kolację. Obiad o kolację.
A kto będzie robił kolację?
Daniel.
<laughs> Daniel. Co będzie? Kiełbasa po...
Po kaszubsku.
<laughs> No tak, bo jesteśmy na Kaszubach. No dobrze, to ja idę już robić.
Idź, rób kiełbasa po kaszubsku
Dobrze.
i wywozimy.
Idziemy.
Będziemy atakować. Tylko proszę cię, nie dotykaj soli.
Dobrze, nie będę już nic solił. Czekaj. Jest garnuszek. Cebulka. Nie, garnuszek. O. Jest garnuszek. Idę teraz po wodę. No to czysty ten garnek.
Tak. No tam go opłucz trochę.
Dobra. Nabierzemy trochę wody. I idziemy gotować. No co jest? Nie wybuchnie? O, jest. Płonie ognisko w lesie. Taki. Robert, jeśli to oglądasz, to masz bardzo ładny garnuszek, ci muszę powiedzieć. Bardzo ładny garnuszek, taki kaszubski. Choć nie wiem, jak wygląda kaszubski. Pali się, pali. Do tego weźmiemy, nie wiem, czy nie, wystarczająco wody. Do tego weźmiemy kiełbasę. Kiełbasa złota. Kiełbasa złota. No dobra. Bierzemy noża.
Dobra, rozetnę to. Kiełbaski się gotują. A ja zaraz muszę iść w miejsce, gdzie król chodzi piechotą. O, piękny widok, piękna pogoda. I co jest fajne? Wiatr wieje na nas. Fala, tak jak Robert mówi, spycha rybę do nas. No i dobrze, zjemy kolację i będziemy wywozić łódeczką zestawy w to samo miejsce, co wywoziliśmy 24 godziny temu. Super. No jutro, jeśli nie przyniesie to efektów, wsiadamy na ponton i jedziemy szukać dobrych miejsc. Przesądujemy, postawimy markery i będziemy łowić grube miłoszewskie ryby.
What I'm seeing down there is me. But if it's me.
Wywozimy właśnie zestawy i się Robert tak bawi, tylko zaraz bateria niech się nie wyczerpie, bo nam zatopią łódkę.
Nie, bardziej się boję, że jak on walnie, wiesz.
Dziobem?
Dziobem albo skrzydłem, to pójdzie na dno, jak wiesz.
<laughs> Jak Titanic.
Jak Titanic.
Dobra, wracasz. Drugi dzień już minął. Powoli mija. Na razie zero ryb na koncie, ale cały czas nadzieja na to, że złowię miłoszewskiego karpiszona jest wielka. Właśnie siedzę sobie na łodzi przy brzegu i obserwuję wodę. A tutaj ten, co pożera nam kulki, które wypadną z łodzi. Jak tutaj wodujemy łódkę zanętową i wywozimy, to tam płuczemy łódkę. I on znalazł to miejsce, gdzie może się pożywić. Niech je, na razie nie przeszkadza, a potem no. No i tak to wygląda. Wędki wywiezione. O, tutaj widzicie z tyłu moje wędeczki. Robert tam w namiocie rozmawia.
I zobaczymy. Ja jeszcze tutaj chwileczkę posiedzę do zmroku i poobserwuję wodę. Czy coś będzie w ogóle widać, co się na niej dzieje. Wyciągniemy wnioski z dzisiejszego dnia i poprzedniego. Już jesteśmy 24 godziny nad wodą. Ochraniacze sobie zdejmij. <laughs> Bo nic nie widać chyba.
Ja wszystko widzę.
Aha.
Przez ochraniacze.
O, teraz lepiej.
Słońce tak napierdala, że w ogóle nie widać. Tam jest cień.
Gdzie? To nie ma cienia.
Miało być ciepło, a na razie to jest zimno, jak na Syberii.
Ale będzie ciepło.
Oprócz tego, że słońce świeci, fala idzie w naszą stronę, jest super. Czekamy na kapę.
Tak. Czekamy, czekamy. O.
O, ty sasanka się do góry unosi.
<laughs> Zobacz, ile ich jest.
Ty.
O kurczę.
Ten zwołał, kurwa, na nas kolegów.
<laughs>
A ty tak się nie przebrałeś? Tak w tym, czym spałeś, tak wstałeś do tego?
Nie, no zmieniłem spodnie.
W czym wstałeś, tak...
<laughs>
W czym spałeś, tak wstałeś do filmu?
Nie, no, w piżamie. Nie, zmieniłem spodenki.
Nie, no widziałem przecież, że w tym spałeś.
Nie, spodenki zmieniłem. Mam dwóch. Jak już aż wiatr mocniej zaczyna wiać.
No i cały misterny plan poszedł.
No. Ale tak szczerze to nie umiem śpiewać.
Co?
Nie umiem śpiewać.
Ach ty kurwa, jak nie umiesz śpiewać?
Bo ja mam lepszy głos.
No, masz kurwa, jak koza kurwa na pastwisku.
Tak. Mhm.
Proszę mnie nie obrażać.
No. Tam na drodze, tam na polu stała krowa, biegnie do niej Maciejowa. Ona ryczy pełna mleka, ale jedzie dyskoteka.
Jadą, jadą. Chłopcy radarowcy. Chłopców radarowcy.
Minut 30. Jej pobudka zagrała. Grupa rezerwy szła do cywila. Jedna panna płakała.
Nie umiesz.
Grupa rezerwy szła do cywila. Jedna panna płakała. Jednej pannie to się zrobiło.
<laughs> No to jest nasz artysta.
Co?
<laughs> Za niecałe 300. Dobry humor dopisuje, tak?
Tak, dziś kapry dały znać, że będą.
Mhm. No tam się tosty robią. W takiej pastelni. Tak?
Robią się tosty na patelni, jak to Daniel mówi, anakondą.
<laughs> No.
On ma namiot, który się nazywa anakondą. I tutaj ja mam patelnię, na którą mówi, że to jest anakondą.
Się przejęzyczyłem tylko.
Przejęzycza się cały czas. Niech wam powie, jak się pisze rzeżucha.
No.
No.
RZ, samo Z, CH.
A jak powiedziałeś wcześniej, że jak się pisze?
Nie.
Z i S. Rzeszucha.
<laughs> Słuch. Nie, Robercie, to tam się...
Czego oni ich uczą w tych szkołach? Lepiej niech te szkoły będą pozamykane naprawdę.
No.
A już w wojskowych szkołach to już jest dramat.
Komunikat do menu.
Komunikat do menu. Panie generale, pozamykaj te wszystkie szkoły, bo na wypadek czegoś to będziemy mieli kurwa wojsko królowej Jadwigi do chowania i do opiekowania się nimi.
No, to przyszedł ten czas. Mamy trzeci dzień nad Jeziorem Miłoszewskim. Teraz pokażę Wam, jak wygląda nasze obozowisko. Dokładnie. To idziemy. Zaczniemy może od naszej kuchni polowej, którą już na pewno znacie. Tam Robert szykuje śniadanko. Idziemy dalej. Na razie jeszcze zobaczcie, ile tutaj mamy żywności. Starczy nam na miesiąc. I anakondą. To idziemy dalej. Tutaj w foszerce, tak?
Czym?
Foszerka, tak?
Szoferka.
A, <laughs> szoferce. W szoferce mam elektronikę, kamera. Wszystkie kamery, to jeszcze dron będzie zaraz stał. Że tak szybko otwieramy i biegniemy do pontonu. <laughs> Idziemy dalej. <laughs> Tutaj jest tajne laboratorium, w którym nasz czarodziej produkuje swoje przynęty. Nie produkuje, tylko wiecie, tworzymy zestawy. Zobaczcie, ile tutaj tych tobołów jest. No i teraz główny namiot sypialniany. Tu mamy nasze gumioki. W środku echosonda i pilot do łódki. Pierwszy raz widzicie lokum Roberta od środka. Tutaj mój śpiwór trochę nieułożony, przepraszam was bardzo, bo mamy ranek, jeszcze nie zrobiliśmy porządków. Ale tutaj jest moje łóżeczko. Tutaj jest piecyk, który grzeje cieplutko. Leżymy teraz i czekamy, aż Robert coś wymyśli.
Leżymy i czekamy, aż się zrobi noc i pójdziemy spać.
Nie, tak no poważnie to...
Czekamy, aż ustanie wiatr, bo na razie to jest wieje jak w Kieleckiem. Pontony przewraca.
Gdzie?
No, tam jeden pływał chłop, to go przewróciło. Łabędzie pływają pod wodą. Nie jest łatwo, nie jest łatwo. Drzewa się kładą,
Chyba Robert się kładzie, a nie drzewo.
a my jesteśmy twardo. Twardo przenieśliśmy sztab dowodzenia z kwatery głównej do kwatery teraz, do bunkra. Do bunkra.
Do wilczy szaniec.
Do Wilczego Szańca.
<laughs> To dalej będziemy tu leżeć i łowić ryby.
Danielowi zostało jeszcze 8 kulek, słownie, i chce wypłynąć pontonem, żeby zasypać łowisko, swój teren. Teraz strasznie myśli nad tym, czy nie podzielić tych 8 na pół.
<laughs>
Bo ma jeszcze 3 doby łowienia.
I będzie 16.
Ma jeszcze 3 doby łowienia i nie wiem, jak Daniel będziesz co robił. Swoje zapasy wysypiesz dziś wszystkie do dna? Dzień dobry. Nowa relacja z Wilczego Szańca. Teraz mieliśmy, jak to Daniel powiedział, od poniedziałku zacząć łowić, ale <laughs> postanowiliśmy przełożyć to na wtorek.
<laughs> Tak, bo jest dzisiaj wiatr.
Dziś jest wiatr. Mamy już słońce, ale jest jeszcze wiatr. Czekamy, aż ustanie wiatr i wtedy zaczniemy łowić
<laughs> Grube ryby.
grube ryby.
No, tam będziemy łowić.
Na razie mocno wieje, mocno wieje. Jest duże wietrzysko. Jak w Kieleckim. Postanowiliśmy przeczekać.
No i taka sytuacja jest, że ile my już dób jesteśmy?
Dup, ja mam jedną drugą.
<laughs> Doby. Ile doby jesteśmy?
Od soboty jesteśmy doby. 2 doby, na jutro będzie 3 doby.
<laughs> Jutro będzie trzy doby na...
Powiedz, że pomarkerowałeś trochę.
<laughs> O Boże.
Powiedz, że Robert mało cię pierdolił do wody.
Tak, jak mnie znosiło do trzcin. No i pomarkerowali, znaczy się ten...
Pomarkerowali my.
<laughs> No i tak, no i minęły te prawie już 3 doby. Niestety mieliśmy siedzieć ile? 5 dób. <laughs> Tak?
I tak.
<laughs> 5 dób mieliśmy <laughs> siedzieć. O, tutaj jest pożeracz kulek, cały czas coś je. No i 5 dób, jak już mówiłem, mieliśmy siedzieć, ale niestety będziemy siedzieć 3 niecałe doby.
Całe.
<laughs> Całe? 3 całe doby będziemy siedzieć. No. A dlaczego taka sytuacja? A, jeszcze zanim dojdę dlaczego taka sytuacja, to ocencie mnie proszę, jak wyszedł ten film. Mam nadzieję, że musieliście sobie wziąć chusteczki do nosa. No. No bo ten film miał na celu pokazać wam prawdziwy wyjazd nad Jezioro Miłoszewskie z prawdziwym Robertem. Jak to wyglądało. Na pewno było śmiesznie. Może będzie film na kanale Trotki. Może jeszcze tej nocy coś złowimy. I może jeszcze tu przyjadę.
Może jakieś 40 km stąd.
No, tam ten kierunek chyba.
Który?
Tam, gdzie Darek siedzi.
Nie, akurat w drugim kierunku, ale dobrze.
<laughs>
Jest z plusem, z geografii.
A no zachód słońca, tak. To tam, tak, prawda.
Bardziej w prawo, ale
Tak. O, tam jest morze.
nie tam.
Tam.
Nie tam, na północ.
Nie, no na zachodzie jest morze.
No gdzie na zachodzie?
Nie, nie za zachodzie.
Na zachodzie ten Berlin Zachodni.
<laughs> Nie. Tak, to tam, na północy.
Na zachodzie jest epidemia.
No. No i właśnie, dlaczego skracamy tą zasiadkę?
Amba Fatima.
I nie ma. <laughs>
Nie wiem, czy to jest dobre.
By this light from nowhere, this blue planet with life and an atmosphere. I look closer and I can't believe what I'm seeing down there is me.
No, to kończymy wyjazd. Tutaj widzicie, pan Robert już się opala.
Mieliśmy zacząć wędkować.
Ale są problemy. Złamie?
Popsuj, to ci nic nie wolno.
No. I tak to wygląda, no. Wyjazd się musiał odbyć w 3 dni. W 3 doby.
Nie dane nam było powędkować.
Ale jeszcze...
Przekładaliśmy z soboty na niedzielę, z niedzieli na poniedziałek. Dzisiaj moglibyśmy zacząć wędkować, to musimy uciekać.
<laughs> Trzeba wyjeżdżać. No dobrze, no ale jeszcze tu wrócimy. Tak więc będzie dobrze. No. Ładna pogoda się robi.
Piękne.
Taka wiosenna. A tu taka sytuacja.
Witamy wszystkich. Niestety nasze polowanie dobiegło końca. Wracamy. Fajnie było, ale się skończyło.